Hej, witajcie moi kochani, okazało się, że filmik się nagrał bez głosu, więc będę wam go musiała dubbingować, więc witam was. Więc tak, tutaj mi się troszkę gra zacięła i nie mogłam rozpocząć gry. No i witam was w odcinku Skyblock 1 Block. I dzisiaj sobie stworzymy nasz świat na Skyblocku. Więc tak, tutaj tworzę sobie świat. <laughs> Ja z przeszłości. Oczywiście dużo tu gadałam. Jak zawsze zresztą. No dobrze, więc zaczynamy. Tutaj mi się troszkę długo ten świat ładował, więc nie wiedziałam w sumie, co mam gadać, więc tam było i tak, i tak cicho. No więc tak, ładował mi się świat. No i zaczęliśmy rozgrywkę. Ja tutaj mówię, że hej, co to za książka? Może nam się przyda, zabierzmy ją. No i kliknęłam ten guzik do startu jakby. A nie, najpierw chciałam ją przeczytać, ale okazało się, że jest po angielsku, więc ją zamknęłam i rozpoczęłam grę. No i mówię sobie tak. Więc no jesteśmy na... Jest wszędzie nicość, my i tylko taki jeden sobie blok, nie? No i mówię, no dobra, to zaczynamy kopać. No i kopiemy, kopiemy, kopiemy oczywiście. Masa kopania, jak zawsze oczywiście w Skyblocku. No i ziemia mi się skończyła. No i spadłam. <laughs> I mówię, o nie, moja ziemia, tylko nie moja ziemia. No i mi cała ziemia się zniszczyła. Zginęła mi ziemia. No więc zaczęłam od nowa kopać. No i musiałam czekać, aż w końcu wykopię jakąś ziemię. No i postanowiłam, że jeżeli w tym momencie zginę, no to kończy się odcinek. No, jak zginę na tym odcinku, to się on od razu kończy, od tego momentu, kiedy spadłam pierwszy raz. No i tak dalej sobie kopałam to drewno, miałam jedną ziemię i się bardzo z tego powodu cieszyłam w sumie. Dalej kopałam drewno. Dlaczego to jest takie nudne? <laughs> Niech mi ktoś to powie. A, i no i w końcu mi się trafiła ziemia, więc ja oczywiście szczęśliwa. Nie, jeden blok. Fajnie. No i coś się mi tutaj zacięło? Czy jak? A, ja tutaj sobie klękałam, dobra. No i postanowiłam, że hej, rozbudujemy się trochę, żebym nie spadła. No i rozbudowałam się troszeczkę. Tak dwa bloki dosłownie w bok. I jakby dodałam sobie tutaj drewna, żeby mieć więcej. Jeszcze jedno drewno chyba tam dałam. Tak, jeszcze jedno. No i dalej kopałam. Kopałam dalej. Kopałam i kopałam i kopałam i kopałam. A, no i nagle mnie naszła niesamowita myśl, żebym stworzyła sobie workbench i dzięki temu, że mam workbench, sobie stworzyła kilof, i którym będę mogła kopać jakby kamień. No i tutaj sobie tworzę workbench i wszystko inne, więc trochę tutaj nudno. <laughs> Ogólnie ja tam mega dużo gadałam.
No, workbench stworzony, więc postanowiłam, że hej, postawmy go sobie tak. No ale kurde, no zajmuje mi to miejsce, muszę to skopać. I postanowiłam, że hej, to jest niesamowity pomysł, żeby postawić to w tym akurat miejscu. No i nawet mi to wyszło. Więc tak, oczywiście ja się tutaj cieszę, tak, fajnie. No i sobie mówię, co to za domki? Po co są te domki, nie? No i później wchodzę do tego workbencha, robię sobie tutaj kilof, oczywiście. Kilof drewniany, no bo nie miałam w sensie niczego innego, czym bym mogła zrobić ten, z czego innego mogłabym zrobić ten kilof niż tylko drewno. No bo w sumie to był mój pierwszy kamień, który wykopałam. No i kopię sobie kamień tutaj, kopię, kopię, kopię kamień. No i po wykopaniu kamienia nagle mi się trafia ziemia. No i cieszę się fajnie, bo ziemia, nie? No i dużo tej ziemi jest. No, może dwa bloki. Później mi się trafia skrzynka, nie mogę jej otworzyć, więc ją niszczę. I trafia mi się trzcina cukrowa. Tak, chyba to jest trzcina cukrowa, mi się wydaje. No i dalej kopię sobie kamień, kopię kamień, no i nagle ziemia. Jej, fajnie, ziemia, w końcu ziemia. Nie wiem, dlaczego się tak z tej ziemi cieszyłam, ale nieważne. No i dalej kopiemy sobie drewno, kopiemy drewno, no i w sumie to zdecydowałam, że hej, zużyjmy tą ziemię, zróbmy ładniejszą tą całą naszą wyspę, skyblockową wyspę. No i w sumie to zaczęłam ją rozbudowywać. Boże, to jest zimno. <laughs> Zaczęłam ją rozbudowywać, no i sobie taką małą wyspę zrobiłam. No i wtedy czułam się troszeczkę bezpieczniejsza, że nie spadnę już tak szybko jak z jednego bloku. No i postanowiłam, że hej, dalej kopmy. Wzięłam patyk i postanowiłam, że będę kopać patykiem. Tak, patykiem. Ale dosłownie obok, obok, dosłownie obok miałam mój kilof. Wykopałam kolejną skrzynkę razem z trzciną cukrową, kopię kolejną, kolejną skrzynkę i proszę, lawa nam się trafiła. No i w sumie nie zwróciłam uwagi na tą lawę i dalej zaczęłam kopać. Znowu ziemia, więc fajnie ziemia. No i znowu kopiemy sobie skrzynkę. No i nagle mi się trafia obsydian. Ja byłam w szoku i mówię, dobra, słuchajcie, może nam się uda zrobić portal do Netheru, nie? Jak nam się uda uzbierać obsydianu. No i dalej sobie kopałam z nadzieją, że trafi się obsydian. No i kopałam, no i w końcu się przerzuciłam na kilof. Jej, nareszcie. Więc kopałam, no i znowu mi się trafiło jakby, no, drewno, więc postanowiłam, że hej, zrobimy coś innego, zróbmy jakiś domek, nie, nie domek, tylko postawmy sobie skrzynki. Aha, i tutaj mi się nagle skrzynka jedna przez przypadek postawiła.
No i jakby postanowiłam, że skoro mam, że jakbym zginęła, no to lepiej, żebym sobie tu spakowała do tej skrzynki rzeczy. Nie mogłam sobie patykiem otworzyć skrzyni, więc postanowiłam, że hej, spakujmy ten patyk tam do ekwipunku i będziemy mieć wolne miejsce. W sumie nie spakowałam tego patyka do ekwipunku, tylko jakąś skrzynię. Później wszystko poprzekładałam do skrzyni. Wszystkie moje takie rzeczy, które mi się bardziej przydadzą później, Boże. No i zostawiłam sobie tylko i wyłącznie kilof, który próbowałam przenieść do innego miejsca w ekwipunku, ale się nie dało. Więc postanowiłam, że już sobie odpuszczę. No, odpuszczę, odpuszczę, tak, odpuszczę. No i dalej pójdę kopać. Pójdę kopać, no i zaczęłam od nowa kopanie, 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 kopanie. Hashtag kopanie. Tutaj się troszkę, nie wiem dlaczego się zatrzymałam. O i znowu ziemia, tylko jeden blok. No i znowu, i mówię, proszę obsydian. No nie, nie było obsydianu, tylko kolejna trzcina cukrowa. I dalej zaczęłam kopać kamień, później ziemia, drewno. No ja tam ogólnie dużo sobie gadałam, ale no wiadomo, <laughs> jak to ja. No i kopałam dalej. W sumie to bardzo dużo jest kopania w tym odcinku, więc pewnie będziecie mieć przez cały dzień w głowie tylko kopać. A, i ucieszyłam się, bo miałam wodę. Trafiła mi się woda i mówię, o, będziemy mieć farmę bruku. I aż podskoczyłam z radości w Minecrafcie. Bałam się, że spadnę, ale jednak było dobrze. Spakowałam wodę do skrzynki. No i w sumie dalej chyba kopałam? Tak, chyba dalej poszłam kopać. Tak, dalej poszłam kopać. No i kopałam sobie drewno, kopałam sobie ziemię, drewno znowu. No dużo tam było tych różnych rzeczy. Z ziemi się mega cieszyłam, bo dzięki ziemi mogłam rozbudowywać sobie moją <laughs> no wiadomo, moją tutaj wyspę i mogłam sobie hodować dzięki niej roślinki. No i dalej kopałam. Kolejna skrzynka, ja też z nadzieją, że będzie obsydian, ale jednak nie, kolejna trzcina cukrowa. Ja nie wiem, czy ja z tą trzciną zrobię. No i dalej kopałam sobie drewienko. No i postanowiłam, że hej, zbudujmy sobie jakąś chatkę. Bo w sumie dlaczego by nie? Nie wiedziałam, gdzie jest mój dirt, ale w sumie się zorientowałam, że dirt mam koło jakby, no tam na tym pasku na dole. No i zaczęłam rozbudowywać sobie swoją tutaj jakby piękną tą, no, piękną naszą wyspę. No i tak budowałam, budowałam, rozbudowywałam i mówię, dobra, a, <laughs> fajnie, znowu coś byle jak postawiłam, super. Dobra, i w sumie postanowiłam, że dokończę sobie tam z tamtej strony.
A ktoś mnie tam zawołał i musiałam na chwilę przerwać filmik. Fajnie. No i postanowiłam, że sobie tutaj dokończę z tej strony wszystko ładnie. Zrobię sobie i z tamtej strony wezmę te trzy bloki, co mi zostały i postawię tam za tą skrzynką, żebym przypadkiem nie spadała, kiedy będę podchodzić do skrzynki. No to postawiłam sobie trzy bloki. No i postanowiłam sobie, że w końcu zbudujemy tą chatę. No i próbowałam postawić trzcinę cukrową, ale oczywiście jestem na tyle głupia, że nie wiedziałam, że tak się nie da. No i poszłam sobie w tamtą stronę i mówię, kurde, no nie mam więcej drewna, nie mam drewna, nie? Tyle drewna wykopałam, ale nie mam tego samego rodzaju drewna. No i postanowiłam, że wszystkie drewna sobie przemienię jakby. No tam oczywiście musiałam jakiś błąd popełnić i postawić w złym miejscu blok. To jest pewne, naprawdę. No i wzięłam sobie wszystkie moje rodzaje drewna, które miałam i sobie je poprzemieniałam. Mało się ogólnie działo, mało mówiłam, więc nie wiem w sumie o co chodzi <laughs> w tym momencie. Ale wzięłam sobie te wszystkie ogólnie drewna, tak jak już mówiłam, no i wszystkie sobie poprzemieniałam tam na deski. No i w sumie to tyle na razie robiłam, bo teraz to się oczywiście będę powoli ślamazarzyć i powoli tylko o, dobra, teraz tu przełożymy, o, no bo ja oczywiście musiałam być powolna jak zawsze. Wzięłam całe drewno, jakie miałam w ekwipunku. No, znowu musiałam postawić blok w złym miejscu. Wow, czy ja naprawdę się aż tak dużo razy mylę? Dobra, okej. No i wzięłam sobie, słuchajcie, te wszystkie drewna, tak jak już mówiłam, je poprzerabiałam nareszcie. No i wyszło mi tak, że tego drewna najciemniejszego mam najwięcej. Nie, tego takiego jakby średnio ciemnego. Tego najjaśniejszego miałam najmniej. No i postanowiłam, że w sumie skoro mam tyle drewna, ale różnych kolorów, no to zrobię sobie jakąś podłogę jak szachownicę. Coś w tym stylu. Że postaram się zrobić jakieś takie różne kolory tej podłogi, żeby to fajnie wyglądało. No i mówię, dobra, robimy to. Stawiamy tą chatę, bo już się robi ciemno. W sensie już było ciemno. No i wzięłam to drewno, zaczęłam budować jakoś byle jak. Byleby jakąś podłogę zbudować. No mówiłam najpierw, że hej, to wygląda brzydko. Ale jednak postanowiłam, że skończmy to już tak jak jest. No i wszystko postawiłam na odwrót. Oczywiście. Ale postanowiłam, że hej, dobra, niech już tak zostanie. No i dalej zaczęłam budować. Musiałam coś w złym miejscu postawić, to było pewne. A nie, w sumie to nie. <laughs> No i mówiła, i tam powiedziałam, że za niedługo będę kończyć ten filmik, bo już jest ciemno, jak już będzie dzień, to jakby jak już będzie dzień, to już się będzie kończyć ten film. No i w sumie to nie wykorzystałam całego drewna na początku. Wzięłam jakiś taki całkiem inny kolor drewna, co mi został. Postawiłam to drewno, żeby sobie zacząć powoli budować z bruku, ściany z bruku. No i zaczęłam budować te ściany, nie? Budowałam, budowałam. Tutaj musiałam sobie ładnie podejść, żebym nie spadła. No i sobie tak mówię, że jestem z siebie dumna, że jeszcze nie spadłam, nie? No i dalej sobie buduję. Oczywiście ściany, no ale w końcu się skapłam, że w sumie to jest za mało miejsca. Tu nawet mi się dwie skrzynki nie zmieszczą, więc postanowiłam, że dalej budujemy tą podłogę i że to nieważne, że mi pewnie nie starczy bruku. No i powiedziałam, że ej, już się robi jasno, ale jednak nie, bo jest jeszcze księżyc. No, pomyliłam się. W sumie to chyba się nie... W sumie to się nie pomyliłam, bo z drugiej strony jednak było słońce. Więc tak, dalej zaczęłam budować z bruku sobie te ściany. No, teraz się skapłam właśnie przed chwilą, że jest już słońce. No i zaczęłam sobie budować ściany z bruku, budować, no i brakło mi bruku. Powiedziałam sobie, że hej, dobra, idziemy jeszcze coś wykopać. No bo w sumie to mam mało tego bruku, a akurat mi został bruk, więc wykopałam sobie dwa klocki bruku. No i znowu miałam skrzynkę i tam mówię, że dobra, coś sobie wykopiemy i zaraz będzie koniec odcinka. No i wykopałam sobie, wiadomo, kolejną lawę, troszeczkę bruku również i drewna. No i znowu mi się trafiła ziemia, więc fajnie. Jeden blok. No i znowu drewno i mówię, że hej, już to nie ma w ogóle nie ma już sensu kopać tego drewna, więc mówię, że dobra, skończymy sobie w następnym odcinku tą jakże piękną chatkę. No i to by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia, cześć! I ja Was również żegnam. Do zobaczenia, cześć, do następnego odcinka.